To już nie jest chatbot, to asystent, który no, rozwala system. Właśnie wychodzi ChatGPT pięć zero i to nie jest taki, wiecie, zwykły update. To narzędzie, które no, nie tylko odpowiada, ono myśli za Ciebie. E, organizuje Ci dzień, czas, podpowiada decyzje i nawet rozwiązuje problemy, których jeszcze nawet nie zauważyłeś albo w ogóle jeszcze o nich nie wiesz. I to nie taki zwykły A I, to taki osobisty asystent, taki, taki prawdziwy asystent. Przykład? Proszę bardzo, e, nie wiem, prowadzisz firmę, on rozpisze Ci całą kampanię, proces sprzedaży, proces rekrutacji i nie tak jak wcześniej, tylko zdecydowanie konkretniej, bardziej sensowniej i bez lania wody. Nie wiem, prowadzisz remont, on Ci zaplanuje całe zakupy, przypomni, zrobi cały harmonogram, przypomni, że trzeba na przykład zamówić gładź dzień wcześniej. Nie musisz już być, nie wiem, specjalistą od wszystkiego. I, i co jest najlepsze, tak naprawdę w darmowej wersji jest to też, e, dostępne. Sam Altman, czyli szef OpenAI, powiedział wprost, że G P T pięć rozwiązał problem, z którym on sam sobie nie radził. No i dodał, coś takiego, cytuję, poczułem się bezużyteczny. Jeżeli, jeżeli C E O od A I tak mówi, to wyobraź sobie, co ten model może zrobić z przeciętnym specjalistą. Zapisz ten film i pamiętaj, że jeśli nie korzystasz jeszcze z A I, ze sztucznej inteligencji, to jesteś minimum, nie wiem, dziesięć kroków za tym, kto to robi. A jak chcesz, żebym Ci pokazał, jak ja wykorzystuję ChatGPT w biznesie, ale nie tylko, to napisz A I w komentarzu, a pokażę Ci konkrety.